Lubimy być docenieni i zauważeni przez innych. Najlepszym tego dowodem są media społecznościowe. Wrzucamy zdjęcie, relacje z naszych osiągnięć, a potem, nawet już bezwiednie, patrzymy, kto polajkował i jaki zasięg ma wstawiony post. Setki znajomych, którzy jednym kliknięciem sprawiają, że czujemy się bardziej dowartościowani. To nasze wirtualne podbudowanie. A jak jest w codziennym życiu? Czasami otaczamy się tak wieloma ludźmi, a mimo tego możemy być bardzo osamotnieni. Szukamy więc sposobności, żeby jakoś zabłysnąć, pokazać się i wybić ponad przeciętną. Adwent to czas bezinteresownych, małych, a zarazem wielkich czynów, jakie możemy podejmować nie dla rozgłosu, ale tak po prostu, dla dzielenia się dobrem i radością z innymi. Jezus w dzisiejszej Ewangelii, dokonując cudu uzdrowienia chorych, ułomnych, niewidomych i niemych, nie robił tego dla sławy i kariery. Co więcej, nawet wtedy, gdy ludzie wyrażali zdumienie, on jakby nigdy nic patrzył dalej. Nie zatrzymywał się na euforii i zachwycie zgromadzonych. Widział ich zmęczenie i wiedział, że odczuwają głód. Rozmnażając 7 chlebów i parę rybek, dał im pokarm, którym mogli się posilić.
Z jednej strony widzimy w tej scenie ludzi, którzy pragną spotkania z Jezusem. Są głodni Boga, Jego nauki, Jego cudów, a może i zaspokojenia swojej ciekawości. Z drugiej jednak strony widzimy głód Boga, który pragnie być dla nich, któremu nie jest obojętne to wszystko, z czym do Niego przychodzą. On przez zdziałane cuda nie liczy na rozgłos, ale chce pokazać, jak bardzo Mu na każdym zależy. Już czas, abyś na nowo zapragnął Boga. Już czas, aby to Twoje przychodzenie do Niego nie było takie zwyczajowe i oklepane, bo przecież nie robisz tego dla innych, żeby się tylko pokazać. Robisz to dla siebie. Już czas, abyś pozwolił Mu zaspokoić głód Twojego serca. Tak jak wtedy Chrystus nakarmił zgromadzoną rzeszę, tak i dzisiaj On posila nas przy eucharystycznym stole. To głód Boga, który pragnie wszystkich nas mieć przy sobie. Niech tegoroczny Adwent będzie naszym przychodzeniem do Niego. Niech będzie uczeniem się dawania siebie innym. Nie dla polubień w mediach, nie dla rozgłosu, pochwały, ale z potrzeby serca, tak jak On z potrzeby miłości daje się nam cały. Już czas.